Witam w kolejnym kombinatorze. Dzisiaj chcę w tej pilarce przerobić te śrubki, tak, ponieważ one są na Pacmana i nie da rady ustawić gaźnika. Zauważyłem, że ta pilarka ma źle wyregulowany gaźnik, ponieważ się przegrzewa i ma zbyt ubogą mieszankę, więc no nie mogę tego odkręcić, bo nie mam tych kluczy. Ale od czego jest kombinator? Nie będzie się dzisiaj pierdzielił z tym gównem, tylko pa- <laughs> patrzcie, dlatego to tak wszystko porozbierałem. Ja się będę pierniczył. Także dzisiaj, kurde, za maszynę weźmie się nie kombinator, tylko dentysta. <laughs> I będziemy sobie wiercić. A jak? Malutkie, zobaczcie, tarcza do gumówki założona. Jak do gumówki, nie? Met-, do taki kamień. I kurde, obroty mam tu regulację. No i panie i panowie, tak, trzeba działać. Ja się będę pieprzył z gównem. Mam maszynkę i rowek zaraz delikatnie wytniemy. Tylko przeszkadza mi ta śrubka. O, nawet już się udało zrobić. Nawet już jakiś mały się zrobił. O, zaraz sprawdzimy śrubokrętem. Trochę bym cofnął. O, już jeszcze troszeczkę. No, jeszcze, jeszcze za mało. Ale na dobrej drodze jestem. No i udało się. To jest bardzo cienka tarcza, ale to mocno zakręcone mocno. O, poszło. Trochę cofnę. Dobra, teraz drugą. Udało się coś tu zrobić. Ale nie, może na razie wrócę w to samo miejsce, ponieważ jeszcze chcę go trochę pogłębić.
No. I kurde panie. To mi trochę za mało. Jeszcze ta śrubka. Dobra. Dobra, to może odłożę. No zobaczymy, tak? Z tej strony gorzej, nie da się tak łatwo. Ależ to dokręcone, no. Dobra, zaraz ja to jeszcze muszę dopracować tu. Dobra, może tak to pokażę z bliska, zobaczcie. O, o już się kręci ładnie śrubka, widzicie? No troszeczkę tam karter lekko było, tak. Tego muszę cofnąć delikatnie, bo ma za ubogą. Dobra, ten niech będzie tak. Trochę wzbogaciłbym mu, bo on coś się za bardzo... Dobra, na razie. Ja wiem, gdzie było, bo mam zaznaczone. Dobra, markerem mam poznaczone, także tu chcę pokazać, że to chodzi. Jak widać, udało się ładnie nadciąć. I gra, tak może być. Mam jeszcze jakby co drugi gaźnik, się nie przejmuję.
No i dobra, już jestem w trakcie skręcania tego. Także jeszcze mam tu jakąś inną świecę. Z ciekawości sprawdzić, czy ona dobra. Ale to na razie nie, bo muszę starter wkręcić. Tu już po, po, poskręcałem to. No i da się, tylko strasznie do dupy to zrobili takie małe. Tutaj nie widzę, co ja tam kręcę. Ja muszę to jej wzbogacić, bo ja, ja wczoraj zacząłem coś ciąć w ogóle. Jej bardzo mocno świeca aż była prawie biała. No, nie wiem dlaczego tak tu było. No niby pilarka nie dymi, ale kurczę, na większych obrotach to aż już zaczął leciutko dym z tłumika tutaj lecieć, się nagrzał i od razu wyłączyłem maszynę, bo coś jest w mojej opinii za uboga mieszanka. Myślałem, że za bogato, ale jednak nie. Jednak kurde, jednak to się, to się, to się czuje, to się widzi, tak? Co, co się dzieje z piłą, dobra. Także tutaj o, zakręcę to i zaraz spróbujemy, tak, coś zobaczyć, jak ona tam odpali, bo trzeba, ja będę musiał tą pilarką popracować, dobrze ją nagrzać i jak ona się dobrze nagrzeje, wtedy jej ten gaźnik wyregulować. Mam poznaczone, gdzie to tam te śrubki są. Także widzieliście, mini szlifierka, tarcza do metalu i dała radę. Będę kurde dorabiał, już mam dość tego dorabiania tych Pacmanów. Nie będę płacił czterdzieści złotych za czterdzieści pięć złotych za cały tam jakiś komplet. Na, na Allegro widziałem komplet jakichś Pacmanów, żeby na jeden głupi klucz. Ja będę się pierniczył ze złomem jakimś. Pilarka kurde ze śmietnika, a ja będę się pierniczył z nią. Mam jakby co jeszcze drugi gaźnik już skompletowany i może bym go kiedyś tutaj się pokusił, włożył do niej, bo chciałbym zobaczyć, czy będzie może mniej palić na jakimś tam lepszym gaźniku. No nie wiem, zobaczymy, może będę coś kombinował. Ogólnie. Dobra, jeszcze ta śrubka. Także tu już kurde skręcam. Śrubek, śrubeczek. Dobra. Zobaczę tą świecę. Jaka to jest? Boscha. Boscha świeca, panie, kurde. Tu przerwy nie ma prawie.
No dobra, sprawdzimy, czy w ogóle jakaś iskra na tej Boscha. Jest iskra po byku. Byka by zabiła. Myślę, że ją widać. Także na tej Boscha jest iskra, a na tej to była, tu była, to jest ta z Lidra. Lidera. No tu też jest, ale dla odmiany wkręcę, zobaczymy. Nie brudną, brudną nie będę wkręcał. Dobra. Zobaczymy, kurde, co na... No trochę zacząłem coś tam wczoraj ciąć i się, kurde, zagrzała. Jakoś taka i, i czuję, że coś jest nie tak. Idzie jakoś na obroty, ale się robi strasznie gorąca i szybko wyłączyłem. No za uboga mieszanka. Yy. Dobra, może w sumie nie, filtr, filtr lepiej włożyć, tak? To ten stary, ale gęsty, taki dosyć fajny. Zaraz coś mi tutaj on pasuje, nie pasuje. Jakoś tak, dobra. Trzeba go dokręcić. Odpalę na razie tak, osłona jest założona, tylko klapki nie będę zakładał. Tu w ogóle jest ciężkie dojście do tych cholernych śrubek. Jak to w ogóle zrobili, tak? Jest tam jakieś dojście, kurde. Bo w ogóle nie widać, tak? No, tylko sprawdzam, czy pasuje. No jest, działa, działa, działa. Tylko że ja tego, mnie to drażni, że ja tego tu nie widzę. A ja wolę to widzieć, jak ja to tam kręcę, nie? Dobra, tutaj tak ustawię, jak było. No nie wiem, nie paliłem jej jeszcze dzisiaj. A, spróbujemy bez ssania, nie? Napompuję trochę pompką, bo jak jest ciepło, to ona może zapali.
Za mocno to. Dziwne, tak sra. Co za bogato, czy co? Może za bogato ustawiłem. A dużo nie przekręciłem, troszkę. Pewnie za bogato. Obstawiam, że za bogato. Ta świeca w ogóle brudna, nic po niej nie widzę. No ja to muszę to wypróbować. Normalnie. Wszystko tu się porozpieprzało, wibracje ma. Dobra. Ta jest chyba czyściejsza. Może, znaczy też nie wiem jakim tą świecę, to jest stara, jakąś znalazłem. Też nie sugeruję się nią, ponieważ nie wiem, w jakim jest stanie ta świeca. Może lepiej dam tą, która tu była, tak, bo mam do niej jakiś punkt odniesienia, a założyłem starą i ona może tak prycha. Zanim zacznę coś w ogóle kręcić, to jeszcze raz sprawdzę, odpalę na tej świecy, czy jakaś tam różnica jest, bo tak coś, coś tak dziwnie chodzi, nie? Zobaczymy. No, trzeba to kurde potestować. No. Odpalaj czyż ty. Nie, nie trzeba mi tu. I tak zimno odpalić. No, ale coś tak zgasła. Może ją zalała, bo dziwne. Sra.
Ja pierniczę. No dziwnie, coś chujowo. Coś źle. Coś mi się to nie podoba. Może za mocno. No ale wcale dużo nie przekręciłem, kurde, no. Mm, nie wiem. Cholera wie, jak z tą piłą tam w środku. Może ona przegrzana. Nie no, tłusta jest. Kurde, tłusta, mokra. To za mokra wygląda na to, że za mokra. Wygląda, że jest dobrze smarowana, bo jest mokra. I jakaś taka czarna, trochę za, za mo... Nie wiem, kurde, już tak tą piłę mi ciężko ustawić. Troszeczkę jej zubożę. Już kurwa, nic tu nie widać. Dobra, jedna czwarta obrotu. Jedna czwarta obrotu sobie dam. Ale tu też bym powiedział, bo ja tu też, a, może tu też niepotrzebnie na L kręciłem. Dobra. No już lepiej. Teraz już lepiej.
Nie gaśnie. Dobrze, ale kurde, nachlapałem tu olejem. Kapie z tej, z tego dziada. Dobra, będę musiał powycierać. To dobra, no mniej więcej tak. Jeszcze to będę weryfikował. Warto było jej, tak mówię, pogazować. Ja ją muszę coś pociąć, tak? Muszę ją trochę pociąć, żeby ją ocenić. Czy ona... No, teraz już nie jest taka gorąca, jak ostatnio było. No, już wygląda lepiej. Już jest mniej tłusta. Dobra. Ale też nie mogę przesadzać z tym. Tą świecę drugą muszę do czyszczenia dać. Oczyszczę ją, przepalę trochę. I zobaczymy, tak, tutaj, jak to teraz wygląda. No, teraz fajnie. No i nie zdycha. Kurde, ale bardzo czuła regulacja. Wystarczyło jedna czwarta obrotu dosłownie dać. I już od razu mniej kopci. No, jakiś zupełnie inny gaźnik. Inaczej tu działa jak w tym ProGardenie. No, jakoś tak inaczej. Tutaj wystarczyło mniej w ogóle przekręcić. Dziwna sprawa. A się zdziwiłem, bo ja zrobiłem jeden pełny obrót. Wzbogaciłem jej mieszankę, ponieważ wczoraj właśnie podczas cięcia zauważyłem, że ona, ta świeca jakaś taka biała, w mojej opinii, była, tak? No dobra, warto byłoby na pewno nią coś pociąć. Ja to będę robił, jeszcze będę nią ciął, tylko już dzisiaj deszcz trochę pada, kurde, już pierniczę, mam gdzieś, nie? Będę ją trochę ciął i będę sprawdzał, jak ona trochę dostanie temperatury, wtedy ją dobrze będę wyregulowywał, bo no pilarkę trzeba gorącą regulować, tak? No, no, no wkręca się na obroty, no. Przynajmniej nie gaśnie teraz. No. Może być.
No i dobrze, może być. Może być. A jeszcze jak będzie finalnie, to się okaże, tak, podczas pracy. Ale jeszcze mnie ciekawi, jak trochę dostała po dupie, czy nie jest czasem jakaś biała, bo to mnie trochę nie podoba się. Ale o, przynajmniej świecę mogę dotknąć. Jak mogę za nią trzymać, to jeszcze nie jest przesadnie gorąca. No, ma jakieś smarowanie. No już, no, już taka lepsza. Trochę, no jest trochę gorąca, ale, ale jakieś smarowanie ma, bo widać, nie jest biała, tylko lekki jest, obwódka jest delikatnie tłusta. No, no, może być. Nie? Także zobaczymy. Jeszcze to będę testował, ale niech się trochę pogoda zrobi. To będę to teksto-, testował, tak? W sumie tak się zastanawiam, bo mógłbym jej delikatnie, dosłownie, delikatnie, bo tak już wiem ile. Aż to kurde, tak ciężko tu. O, dobra. O tak, o. I zaraz sobie odpalimy. No ważne, żeby to precyzyjnie tu wyregulować, tak, żeby to fajnie chodziło. Jeszcze raz, jeden jeszcze test, bo to mnie niepokoi. O. No skręcam. Dobrze. Dobra, tyle, bo już mi się dzisiaj nie chce w to bawić. <laughs> No ale warto to zrobić, tak, także widzicie, jakbyście nie chciało wam się kupować, to ja już kiedyś zapomniałem o tej maszynie, bo ja już to kiedyś kupiłem i zapomniałem o tym w ogóle. I tak sobie dzisiaj przypomniałem, czy i tak myślę, przecież to jest takie małe, precyzyjne, ciekawe, czy dałoby rady. I teraz jak będę jakiegoś trupa miał, ale już nie chcę żadnych pilarek, bo to już za dużo, nie? Ale gdybym miał jakiegoś trupa yy, i chciał tam reanimować, to już będę wiedział. Już nie będę żadnych, bo to dorobienie klucza to też jest trochę czasochłonne i to też, wiecie, mnie to już trochę drażni, nie? Dorabianie takiego głupiego klucza, tak? Bo co innego dorabianie te, tego, co ja chcę, to co innego, ale co, ale klucz to mnie po prostu wnerwia, że ja muszę za każdą piłą dorabiać jakiś klucz. No dobrze, ważne, że śrubokręt kręci.
I to mi się podoba. Także dzięki za uwagę. Jak widać, wracam do tego cały czas. Ale cieknie tu oleju. Kurde, nalało francowata. Bo <laughs> nie wiem. Muszę jej chyba pompką skręcić trochę tego oleju, bo strasznie rozchlapuje. No to w sumie można by było trochę tutaj ująć jej. Gdzieś ta śrubka tutaj od spodu jest. Trochę bym jej zdjął, bo ona jest gdzieś tutaj, moment, gdzieś koło węża, tak? Tutaj. Za dużo tego oleju. Ale zaraz, tu jest zwiększenie max. Czekaj, kurde, nic nie widzę. Trafiłem tym śrubokrętem? Cholera, nawet nie widzę, czy trafiłem na tą śrubkę. Ciemno tam, kurde. Dobra, chyba mam. Dobra, trose-, troszeczkę dosłownie. Wiem, że to zrobiłem dosłownie może dwa milimetry obrót, ponieważ tu trzeba z tym uważać, żeby tego nie popsuć. To delikatnie się kręci, dosłownie tam jest regulacja mniej więcej chyba pół centymetrowa, jak nie. No tam jest na milimetry to działa, także delikatnie, nic na siłę, żebyście nie ukręcili tej, tej śrubki od spodu. No i dobra, także tutaj troszkę zmniejszyłem, bo kurde, patrzcie jak cieknie, no. Chlapię tym olejem, ja nie potrzebuję, żeby mi tak mocno tak smarowała, no żeby smarowała, ale bez przesady, tak? Nie takie kurde kapanie, żeby lało mi to. No i fajnie, no i <laughs> kurde, prowadnicę na razie z powrotem dałem tą z ProGardena, bo ja sobie kupię jakiś. Widziałem, jeszcze powiem na zakończenie, widziałem prowadnicę za trzydzieści dwa złote chyba, trzydzieści dwa złote, prowadnica na te właśnie trzy ósme, tak? trzy ósme i piko, tak, łańcuch i dwa łańcuchy, dwa łańcuchy pół dłuto, a prowadnica trzydziestka piątka za dwadzieścia, za trzydzieści dwa złote, dwa łańcuchy, no i do tego jeszcze przesyłka, ale jakbym chciał bez przesyłki, no to wychodzi czterdzieści pięć, to mogę też za czterdzieści pięć kupić, ale bez sensu, lepiej tą za trzydzieści dwa, bo i są do niej prowadnica plus dwa łańcuchy. Myślę, że za trzydzieści dwa złote się opłaca. A jakie te łańcuchy? Łańcuchy niby Stihla pisze. Ale jakie te łańcuchy? Pewnie jakieś miękkie badziewie, tak? No ale prowadnica niby dobrej jakości pisze, że dobrej jakości, tak? Tak przynajmniej tam piszą, że twarda, yy, nie jakieś rozpieprzające się, tak? No, na, naciapała, ale już teraz nie kapie, tak? Teraz już nie kapie. To co kapło, to kapło, bo wiadomo, na takich obrotach, jak ja tu gazowałem, no to kapło, tak? Jeszcze raz, bo mnie to kusi, kurde. Ja ją odpalam dosyć łagodnie, takim Także nie tam, żeby ja szarpał mocno. Pracuje elegancko. Dobra. Pali ładnie. No ale warto gaźnik wyregulować tak, żeby, żeby po prostu było tak, jak książka pisze, ma być spalanie kawa z mlekiem na świecy. Ja się tego trzymam i jak robię jakąś większą robotę, to po, po, powiedzmy piła się porządnie nagrzeje, odkręcam sobie właśnie świecę i sprawdzam, jakie to jest to spalanie, tak? Jeżeli jakaś czarna jak węgiel, tłusta, no to wiadomo, że jest za bogato, tak? Trzeba jej yy, troszeczkę tam, to są, nie są jakieś wielkie obroty, tak? Wystarczy trochę tam śrubokrętem, ale dążyć do tego, żeby było to ten kolor właściwy, tak? Bo po co, po co tutaj wymyślać koło na nowo, tak? Jak piszą, że prawidłowa pilarka dobrze ustawiona ma spalanie na e, świecy kawa z mlekiem i ja tak właśnie się tak trzymam, tak? Taki ma być kolor elektrody, ewentualnie obwódka świecy, a może jeszcze raz pokażę, tak? Tak jak tutaj oni piszą, elektroda nie ma być biała, bo to wtedy już piła się zaciera, tylko ma być kolor kawa z mlekiem elektroda, tu może być czarne wokoło, okopcone może być, tu to kółko tak, nie? Wokoło może być czarne, ale też nie jakieś kapiące, ale elektroda nie może być czarna ani biała, tylko powinna być taka kolor kawy z mlekiem. No i do tego dążę, tak, żeby tak wyregulować gaźnik, że gorąca pilarka podczas go, kiedy ona dostanie w dupę, żeby taki był efekt, tak. No i taka moja metoda, a nie tam też liczenie obrotów, to można sobie liczyć, tak, ale też praca silnika, czy kopci, czy nie kopci za mocno, tak, jak się wkręca na obroty, czy czwórkowanie jest, nie ma, no wiadomo, no trzeba to też na słuch, to się czuje już po jakimś czasie. Dobra, także tyle. Już mam dość tych kurde pilarek. Także na razie i trzymajcie się, pozdrawiam pilarzy. Cześć.